Oficjalnie rozpoczęła się siódma kadencja Rady Miejskiej w Bielsku-Białej. Na inauguracyjnej sesji wybrano nowego przewodniczącego. Większość radnych opowiedziała się za kandydaturą zgłoszoną przez Platformę Obywatelską. Nowym przewodniczącym został Jarosław Klimaszewski.
Nie ukrywam, że czuję się dumny i jest to dla mnie zaszczyt, tak? I jest to taka bardzo silna motywacja, żeby działać jako pierwszy wśród równych, jak się to ładnie mówi, e, współpracować ze wszystkimi. E, jak wiemy, są pewne podziały polityczne, chciałbym, żeby one były jak najmniej widoczne i będę o to dbał, tak? I zacznę od siebie. <laughs>
Lider Platformy pokonał w tajnym głosowaniu kandydata Prawa i Sprawiedliwości Przemysława Drabka. Radny PiSu Roman Matyja do końca wierzył, że kandydatura młodego samorządowca zostanie przez większość radnych zaakceptowana.
Przykro nam, że osoba przedstawiona przez klub, który ma dziesięciu radnych, czyli najwięcej, no nie przechodzi. Wydawało nam się to oczywiste i naturalne i do tej pory tak było, że każdy, kto został przedstawiony z klubu, który ma najwięcej radnych, z oczywistych względów będzie uznany za przewodniczącego. Tym bardziej, że jak powiedziałem, przedstawiając pana Przemysława Drabka, jest to świetny kandydat, ma doświadczenie, pomimo że jest młody, a już ma doświadczenie.
Przemysław Drabek nie uzyskał również większości podczas głosowania na wiceprzewodniczącego. Tym został Ryszard Batycki z Komitetu Wyborczego Wyborców Jacka Krywulta.